Krótka informacja na temat targu, który miał się odbywać jutro w Adamowie. Targ jest odwołany, niestety. Ludziom nie pasują pewne kwestie i tak to wygląda. Także jutro do Adamowa się nie wybierajcie, bo zastaniecie pusty plac. Dzień dobry.
Ja witam pana. Dorobiłeś się, widzę, jakiegoś lepszego sprzętu. Teraz możesz kamerować.
Tak.
Kanał się rozwija.
Ruszać się, bo telewizja idzie.
Co? Jest co dzisiaj nagrywać, kurde.
Jest dzisiaj.
Będziemy oglądać dzisiaj?
No jak co tydzień. Chcecie panowie, to można kogoś pozdrowić.
Ja oglądam co tydzień.
Bardzo mi miło.
Fruwać.
Zobacz, jaka samica. To jest ukraińska.
Typowa Ukraina.
Tak, typowa Ukraina. Typowa Ukraina.
To u mnie wychowany gołąbek.
Ładny buras jest. Mnie nie filmuj tylko.
Jak nie? Dawaj go. A cóż, poszukują cię z elementa.
No bo kiedyś kozy trzymałem i kurwa teraz...
No, musi płacić elementy.
Elementa.
Witek, ciebie już nie szukają. Nie? Nie. Idę zaniosę.
Zobacz, jaki człowiek ptak, kur.
To
Pozdrawiam cały Mełgiew.
Pozdrawiamy.
Chłopie idzie w górę razem z tymi.
Filmiki kolegi.
Razem z górnolotnymi.
Tak? Z szarikami idzie w górę?
No Jak?
<laughs> I po ile cenisz? Nic się nie zmieniło? 3 dychy?
Po 3,5 dychy. Tamte sprzedałem, co miałem. To już jest takie wyselekcjonowane stado.
No bo to z centralnej Polski.
Z centralnej Polski, z Łodzi pochodzi.
Z Łodzi.
I sprzedane.
No, poszło.
I co ty na to?
Rasa standard, po 5 dyszek za sztukę. Takie duże dosyć.
Teraz nie chodzą
O, dzień dobry.
Dobry.
Co tutaj mamy ciekawego?
Samiczka orlik na jasnym oku. Gołąbek latający na ładnym skrzydle.
Jaka cena?
Cena zależna od klienta.
No ale tak wyjściowo.
Od 50.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Od 5 dyszek.
Tak.
Na całym rynku nie ma, wiesz, ładniejszych.
<laughs> Każdy tak mówi.
Moje oglądałeś już?
Nagrałem, ale zaraz do pana wracam, bo... O.
Tak, na takim skrzydełku do przodu ładnie latający. Gołębie nie z woliery, tylko gołębie latające.
Właśnie, bo to często ludzie właśnie szukają latających, a nie takich, co ładnie się prezentują tylko. Także zapraszamy do Lublina po gołębie wysokolotne.
K to się nazywa.
Mukka.
Mukka przez M, czy 2K.
No ładne.
No na całym ryneczku nie ma.
Nie ma, nie ma, to taka
Dzisiaj tu pan szukał do pary, więc go też zaopatrzyłem.
chyba największa ciekawostka. A jaka cena jest za sztukę?
120 para.
120 para.
To trzeba. Pamięć został.
Aha, i po ile?
70 zł.
Za parę, tak?
Tak.
I to które to wchodzi w skład?
To jest żółte jedno i to jest drugie, bo tu są graniaste.
Pan mi pokaże, zobaczymy. To będzie samiec chyba, nie?
Tak. To samiczka.
Mhm. Za 5 dyszek pan sprzeda?
Panie, to już za 50.
No. 5 dych bym dał.
Nie, nie ma o tym wcale mowy, panie.
Na początek. Niech się coś dzieje.
Ładne żółte pawiki, para za stówkę.
I co pan później w internet pan to rzucasz?
Tak.
Będzie zięć oglądał w internecie.
No będzie dzisiaj, może pan zobaczyć.
No, później zięć oglądał. Dziadek na targu byłeś.
No. <laughs> To się wszystko zgadza. Pawiki od 25 do 40. Dużo pawików dzisiaj. Jeszcze więcej pawików.
Bok czerwony, proszę.
Samica czy samiec?
Samiec.
Jaka cena?
Po 3 dyszki.
3 dyszki. Takie Budapeszty w promocyjnej cenie 15-20 zł.
O, siema. Co tu masz za wariata? Czerwony samiec, ile go cenisz?
50 zł.
5 dyszek. Ile za taką białą główkę?
To 30 zł.
3 dyszki. Ale mnie te czarne bardziej zainteresowały. Tu pan powiedział maściuch polski.
Tamtą masz.
I po ile one się cenią?
50.
Maściuch polski po 5 dych za sztukę.
Samiec. To czekaj. Ten samiec był? Ten. Tak. I ta samica. To ile to mam zapłacić tak 180. A czego nie 150?
Ile za tę czarnokrasę pan ceni?
70.
7 dych. Samiec czy samiec?
Samiec, samiec, samiec.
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 No takie żółte boki ładne.
Tak, trzech samców mam tak.
I jaka cena?
150.
150.
Czarny i żółty.
No dobra. Ja dzisiaj to jest na co popatrzeć, kurde, jest konkretny targ.
No jest dzisiaj sporo.
Zatrzymam, panowie.
To samce.
Nie, nie, są samiczki.
Ale to brzydka.
Jest jedna.
A ile ten samczyk?
5 dyszki. Bo to samicy trzy sprzedaję jest. To jest jedna samica, reszta samczyki.
A samce ile, mówi pan?
5 dyszki.
A chodzą one?
Do 3 godzin. To za Zamościa gołębie wychodzi. Wymieszano na Zamoście.
Dzień dobry.
To gołębie są fruwane. To samczyka pokażę teraz. Bo tu mówię, jedna samiczka tylko jest.
No tego na białych oczach.
Nie wiem, czy to na białych oczach złapało go, czy nie. Na białych.
No to stary skurwysyn.
Bocian zamojski w pełnej klasie.
Jest samczyk, ale ten na czarny.
Dzień dobry.
Dobry.
Jakie ceny u pana za te winery?
Po 20.
Po dwie dychy.
Ja nie za trzy chcę, a piątkę dołu. Żeby ja zarobek miał.
Dobra, chuj w te pięć, kurwa.
<laughs> Jest interes.
Piwko wypiję.
A te srebrniaki to po ile pan ceni?
Jak?
Te srebrniaki to po ile?
Po 10 zł.
Po dyszce.
Zabrał 6. Stara pała.
A te bociany białe?
Po 3.
Po 3 dychy nawet. To samiec czy samica? Samczyk. Jaka cena?
Kupiony.
A, kupiony.
No i tamte trzy wziąłem.
Tak, no,
no. Co?
To fajne gołąbki, codziennie mówię.
Dobra, ładnie.
Codziennie latały, to nie to, że jakieś... Zostały mu najsilniejsze. Których jasów nie złapał.
A ile ty cenisz za to?
Co? 200. To tak dużo? Nie jest tak dużo.
A za kolorowe?
150. I to latająca.
To samiec?
Samica. Samiczka, tak.
Piękna zamojska samica. Jaka jest cena za nią?
Nie wiem, pana tutaj nie ma.
Ale na pewno górna puła, to już widać po wyglądzie.
O, te kariery to w jakiej cenie?
Po stówie.
Po stówie za sztukę?
Gdzie to pan kręci na YouTube?
Ściana Wschodnia kanał. Mamy coś do zaprezentowania? Tu mamy za okaz.
Standard.
Jaka cena?
5 dyszek.
5 dyszek. Ładnie. Ceny w nowym roku coś się zmieniły?
I ta 50 i wzwyż.
50.
Ten 90, ten 150. To różna cena.
Podobno latają jak szariki, czy to tylko plotki?
Nie, raczej kołem. Jak pocztowe. Raczej jak pocztowe.
Pierzasta ekipa z Bychawy się pojawiła.
Tak jest, pojawiła się piękny gołąbek, ruski samczyk. W dobrej cenie.
Czyli ile?
150 zł.
150. Czyli jeszcze szaleństwa noworocznego nikt nie przebił za tamte zamojskie po 300.
Nikt nie przebił, nie.
Co to samiec, samica?
Samczyk.
Ile się ceni?
Stówkę, tak czy jak?
Stóweczkę. O, pozdrawiamy pana z Radzynia.
Co to?
Wiedeńskie, samiczki obie.
Dwie samiczki?
Tak.
Pokaż jedną.
Wiedeńskie dwie samiczki.
O ta?
No, no.
O ta?
Pokaż. A nie ma żadnych samczyków.
No nie, ale dobrze chodzą w górze. Samce mnie jastrząb ten sokół wybrał, no.
Fajne kariery, ale u pana się nie zmieniły ceny, czyli co łaska.
Tak jest.
Za perukarze tak samo, nie?
No, gorsze. Nie będą gorsze.
Meweczki w różnych barwach po dwie dyszki za sztukę. Co to ma pan za okaz ładny?
Samica, szaryczka.
Się ceni?
Stówkę.
Stóweczkę.
Stóweczkę. I bury samiec jest, o.
To do tej samicy w razie czego.
A może być. Tylko się teraz wywalały trochę, ale duży też ładny samiec.
Tak, będą boki w telewizji.
Będą boki.
Po 7 dych za sztukę.
Taki oto polski gołąbek.
Na podniesionym skrzydle.
Jaka cena?
To dla kolegi za darmo.
A.
Ale gdzieś ze 100 zł warty jest, nie?
To kurczę, taki prezent to każdy by chciał.
Bo to jest kolega.
Jaka cena?
To kupione.
No ale to ile dałeś?
No, promocyjnie za 220.
To też twoje auto?
Zadowolony z zakupu?
Tak. To jest to Ściana Wschodnia?
Ściana Wschodnia. Kogo chcesz pozdrowić, to masz swoje 5 minut.
No nie wiem.
Z góry? Z Przemyśla, rozumiesz? Zatrzymaj. No dał mi go Jarek, byłem w niego po...
Co tu pani ma za ciekawą sztukę? Co to jest? Jakiś pocztowy?
Było to 10 zł, to uczciwa cena.
10 zł to jest do kościoła się idzie i się daje to, a nie...
Dycha?
Dycha?
Wolno od kościoła jest,
Za dychę to się ksiądz kurna nie chce modlić.
No, za dychę to i wina nie kupi.
No.
Dycha do dychy i dzwonią kielichy, jak to kiedyś coś tu ktoś mówił.
To nie wiadomo się na
I czy lota ma sprawne? Przede wszystkim lotkie lota ma.
Ile się ceni za tą sztukę?
100 zł.
Stóweczkę. Pocztowe za ile kto da. Czyli uczciwa cena. <laughs> Po 5 dych deresze.
Wcześniej ci dałem. To czerwony miałeś. No.
Jest pan z przepióreczkami.
Prawie.
Po dyszce nic się nie zmieniło? Po dyszce takie przepióreczki. Perliczki po 6 dyszek. Te króliczki to po ile pan ceni?
Po stówce.
Po stóweczce. To zwykłe czy jakieś miniatury?
To są mieszańce.
Mieszańce zwykłe. Jaka cena?
Jakby pan dał, to po 30 zł.
Po 3 dyszki.
Tak, ja ci tam mogę ci worek dać.
Nie, worek nie.
Czego? Lepiej. Worek ci ładnie zrobi, to dwie, ten, lepiej. Położysz samochód, dobrze oddychać.
Ile chcesz za nie?
Super.
Ile pan ceni, tak powiedzmy, za sztukę?
Indora 205 zł.
2,5 paki za indora.
10-12 kilo.
Chodź, będziesz to rozmawiał.
Kogut Leghorna po 25 za sztukę.
Piękne, tak. Takiego nie widziałem nigdy. A masz takiego, Pan Jezus ucisza burzę na morzu. Mój ojciec zawsze to chciał mieć.